Nie masz coinsów, to zapraszam Cię na supercoinsy.pl. Tanio, szybko, bezpiecznie, wiele metod płatności, wiele zadowolonych klientów, a z kodem SkyDoom 5% taniej, link w opisie, polecam. Witam Was w kolejnym odcinku z Kariery od Nowa, ja jestem SkyDoom, jakby ktoś nie wiedział, i na wstępie chciałbym Wam bardzo podziękować za aktywność pod ostatnim filmem, ponieważ zostawiliście ponad 2600 łapek w górę, liczę na Was, że dacie radę to przebić, dla Was to sekunda, a mi to bardzo pomaga w rozwoju kanału. Tutaj macie jeszcze 5 najnowszych widzów, jeżeli chcesz tu się znaleźć, zostaw suba, a bohaterem dzisiejszego filmu będzie Błaszczykowski, tak wybraliście na grupie, a tutaj macie jeszcze osoby, które zaproponowały właśnie tego zawodnika, więc zaczynajmy od wylosowania overalla i ważna informacja z tym kołem będzie na koniec filmu, więc mam nadzieję, że obejrzycie film do końca i teraz przejdźmy do naszej symulacji. Dobra, i tak wygląda nasz Błaszczykowski, no niestety tym razem musiałem sam robić postać, bo niestety na kanale Virtual FIFA nie było poradnika, jak zrobić Błaszczykowskiego. No i niestety, no wyszedł jak wyszedł, ale naprawdę starałem się, uwierzcie, starałem się bardzo, ale no nie wyszło. I też taka informacja, bo jak sami widzicie, tutaj jest Błaszczykowski, bo po prostu nie mieściły się litery, więc musiałem to jakkolwiek zrobić i tak wyszło. I tutaj mamy sezon pierwszy, 55 overalla, więc rozwój całkiem niezły, oczywiście w pierwszym sezonie nie zagrał. No i Wisła sobie poradziła bardzo słabo. Czwarte miejsce w grupie spadkowej. Sezon drugi, 65 overalla, 17 lat. No i w tym sezonie udało mu się zagrać nawet dość sporo spotkań. Tutaj trzecie miejsce, więc widać Błaszczykowski coś tam pomógł dla drużyny. I tutaj 13 spotkań, jedna bramka, jedna asysta, więc całkiem nieźle. No sezon trzeci był nieco gorszy, jeśli chodzi o rozwój, to fajnie się rozwinął, bo aż o 8 overalla, tak mi się wydaje, ale no w lidze, no jakby była pierwsza liga, no to by spadli. No i tutaj statystyki średnie, ale mogą być oczywiście jeszcze gorzej. No i Błaszczykowski zdecydował się na transfer, przeszedł do Young Boysów za 4 miliony, no i zobaczymy, jak sobie poradzi w Szwajcarii. No i mamy sezon czwarty, pierwszy sezon w Szwajcarii, oczywiście 75 oceny ogólnej, 19 lat i zobaczymy, jak w tym sezonie właśnie pierwszym sobie poradził. Niestety mistrzostwa nie było, dopiero trzecie miejsce, ale zagrał 25 spotkań, 4 razy asystował i miał średnią ocenę 6,2, ale jego tempo jest okropne, jak sami widzicie. Sezon piąty, 79 overalla, więc lepszy rozwój niż rok temu. 20 lat oczywiście, no te tempo u niego strasznie kuleje, tutaj trochę było nieco lepiej w tabeli. Drugie miejsce, ale Basel dalej było tym lepszym klubem i tutaj 30 spotkań, 2 gole, 2 asysty.
No i fajnie to wygląda. Sezon 6, 82 oceny ogólnej, 21 lat, nie wiem czemu ciągle mówię o tym wieku, naprawdę coś w dzisiejszym odcinku jest nie tak. I tutaj znowu drugie miejsce Young Boysów, więc niestety nie udało się dalej wygrać żadnego trofeum. Tutaj 34 spotkania i chyba zagra w każdym możliwym spotkaniu, 9 bramek aż. I tutaj doczekał się w końcu debiutu w reprezentacji, zagrali na Euro, zagrał 3 spotkania, no niestety trzecie miejsce w tabeli było. No i tutaj ocena średnia, no i te mistrzostwa raczej dla Błaszczykowskiego nie były udane. Sezon 7, 84, overalla dalej pozostał w Szwajcarii. No i niestety dalej nie było tego mistrzostwa, ciągle drugie miejsce. No niestety, tutaj 32 spotkania, więc dwa spotkania go chyba ominęły, ale w ogóle statystyki znakomite, jeśli chodzi o grę. A tutaj mamy transfer do Southampton za 37 milionów. No ciekawy transfer, no Southampton raczej niczego nie wygra, ale zobaczycie sami. Sezon 8, 85 oceny ogólnej. No wygląda to coraz lepiej w sumie, jak ma tak wysoką ocenę, trochę dziwny jest transfer akurat do Southampton, już powinny nim się interesować lepsze kluby. No tutaj tabelę sami widzieliście średnio i tutaj 30 spotkań, 11 bramek i 4 asysty. Sezon 9, 86 oceny ogólnej, więc ten rozwój trochę się zatrzymał, ale miejmy nadzieję, że długo to nie potrwa i ten rozwój będzie o wiele szybszy później. Tutaj 12 miejsce, ponownie Southampton, więc średnio. I tutaj 24 spotkania, tylko dwie bramki, ocena 6,2, więc no średni sezon. Sezon 10, więc jesteśmy przy końcówce, 90 overalla, więc ten rozwój naprawdę mocno wzrósł. Jest na pewno jednym z lepszych prawych pomocników. Tutaj Southampton 11 i tu zagrał 21 spotkań, 3 razy strzelił. No, ani razu nie asystował, chociaż ma 99 podań. I tutaj Euro, niestety znowu Polska na trzecim miejscu w grupie. No i Błaszczykowski strzelił jedną bramkę, ale i tak te mistrzostwa wyszły mu dość średnio. I mamy transfer za 80 milionów do Arsenalu, więc tutaj myślę, że w końcu może coś wygrać, ale sami zobaczycie, czy faktycznie tak było. Więc przejdźmy do sezonu. <laughs> Sezon 11 właśnie, 91 oceny ogólnej, ale niestety dla Arsenalu słabo się powodziło, bo mieli dopiero 8 miejsce, więc w ogóle nawet nie byli w europejskich pucharach. A w pierwszym sezonie Błaszczykowski w barwach kanonierów naprawdę dużo pograł, zagrał 32 spotkania, strzelił 10 bramek i 4 razy asystował. Sezon 12, rozwój o 2 overalla, 92 oceny ogólnej, 27 lat, tutaj Arsenal chciałem powiedzieć, Liverpool na 6. miejscu. No i tutaj statystyki dalej utrzymują się naprawdę na fajnym poziomie. No karta słaba, ale <laughs> nic na to nie poradzimy.
I mamy ponownie transfer za 102 miliony, przychodzi do Interu. No ciekawy kierunek, no w Interze, no może być różnie z tymi trofeami, ale zobaczymy, jak faktycznie będzie. No i pierwszy sezon w Interze, 92 oceny, ogólny ten overall już spadał i Inter jednak wygrywa Serie A. Tutaj trochę byłem w szoku, że jednak Juventus nie wygrał. I tutaj 34 spotkania, 9 bramek, aż 11 asyst i ocena świetna. I zaskakujące, po jednym sezonie w Interze przechodzi do Barcelony za 112 milionów i zobaczymy, jak sobie tym razem poradzi w Hiszpanii. No i mamy dwa sezony do końca, 91 oceny ogólnej Błaszczykowskiego, no ocena spada niestety. I niestety w pierwszym sezonie w Hiszpanii nic nie udało się wygrać ligi. Trzecie miejsce, no i tutaj mało grał, bo jednak chyba mieli kogoś lepszego na jego miejsce. No i mamy sezon ostatni, 15, 90 oceny ogólnej na koniec Błaszczykowskiego, to i tak bardzo dobry wynik. No i tutaj Barcelona wygrała ligę, La Ligę dokładnie, <laughs> jakby ktoś nie wiedział. I tutaj tylko 13 spotkań, jedna bramka, więc naprawdę Błaszczykowski raczej był tylko rezerwowym. I na koniec symulacji wszystko wam teraz podsumuję, więc tak, Błaszczykowski pierwszy trofeum wygrał z Arsenalem, w sezonie 11 podniósł puchar FA Cup, w sezonie 12 to powtórzył, w sezonie 13 wygrał Ligę Włoską i miał najwięcej asyst w lidze, w sezonie 14 wygrał Ligę Mistrzów, a w sezonie ostatnim, czyli 15 wygrał Ligę Hiszpańską. A w całej karierze rozegrał 310 spotkań, strzelił 61 bramek i 48 razy asystował. A to koniec dzisiejszego odcinka i od razu wam mówię o tym kole z losowanym overallem. Sporo osób mówi, że to średni pomysł, więc wymyśliłem coś takiego, że osoby z fanpage'a będą wybierać overall. Napiszcie, czy taki pomysł jest lepszy, czy jednak zostać przy tym kole, bo wydaje mi się, że lepiej będzie, jak po prostu w każdym odcinku będzie inny overall. Myślę, że będzie to przyjemniejsze do oglądania. No i tak na koniec jeszcze powiem, że pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, suba, mówi do was SkyDoom, więc na razie, cześć i czołem. Yo!